Witajcie, moje drogie matsmerficzki. Otóż wielokrotności a dzielniki, czy podzielniki pewnych liczb. Otóż nie wiem dlaczego, ale sprawiają Wam duże problemy rozróżnienie, czym jest wielokrotność, a czym jest dzielnik, czy podzielnik pewnej liczby. Ale oczywiście zanim przejdę dalej, słuchajcie, mała dygresja. Pamiętajcie, subik na kanale, dzwoneczek i oczywiście łapka w górę. Pod tym filmikiem i najlepiej pod 10 poprzednimi. Tak będzie, wydaje mi się, idealnie. No i słuchajcie, co jeszcze? Co jeszcze? No, piszcie do mnie, jak Wam idzie ogólnie rzecz biorąc matma, czy ją lubicie, czy jej nie lubicie, co u Was słychać. U mnie całkiem, całkiem nieźle, słuchajcie, ogólnie to mamy wakacje, a żartowałem. No więc tak, wielokrotność i dzielnik. Nie wiem czemu sprawia Wam to w pewnym rodzaju jakieś problemy, to znaczy mylicie wielokrotność z dzielnikiem, dzielnik mylicie z wielokrotnością, a przecież sama nazwa mówi, o co dokładnie chodzi. Na przykład weźmy sobie taką liczbę 12. No i teraz liczba 12. Jeżeli chcemy znaleźć dzielniki liczby 12, to musicie zastanowić się, przez co dzieli się liczba 12. No więc na pewno dzieli się przez 1 i przez samą siebie, jak to każda liczba oczywiście. Czyli wypisując dzielniki na pewno możemy napisać 1 i na pewno możemy wypisać 12. Przez co dzieli się jeszcze 12? No oczywiście, zobaczmy, dzieli się przez 2, dzieli się przez 2. Czyli 12 dzieli się przez 2. No i oczywiście jak podzielę 12 przez 2, to mam 6, więc na pewno 12 dzieli się też przez 6. Czy dzieli się przez 3? No tak, 12 podzielić przez 3 to jest 4, więc dzieli się zarówno przez 3, jak i przez 4. I teraz zobaczcie, w ten sposób wypisaliśmy dzielniki liczby 12, czyli wypisaliśmy sobie liczby, przez które dzieli się 12. Łatwo zobaczcie, słuchajcie, zauważyć jedną rzecz. Zobaczcie, 12 to jest 1 razy 12, prawda? 12 to jest 2 razy 6 i 12 także to jest 3 razy 4. Więc jeżeli piszemy jeden dzielnik, to dzieląc tą liczbę przez ten dzielnik od razu uzyskuję tak naprawdę kolejny dzielnik. To są dzielniki, tak? Czyli to są liczby, przez które można podzielić daną liczbę. Natomiast wielokrotności to jest ta liczba pomnożona przez jakąś inną. Czyli to nie jest tylko 12, tylko to jest wielokrotność 12. Zobaczcie, jak do 12 dodam 12, to będę miał ile? Zaraz wezmę sobie ten. Zobaczcie, jak zacznę sobie od 12, tak? No bo 12 to jest 12 razy 1, prawda? Ale możemy też zrobić 12 razy 2.
Czyli będę miał 24, czyli to jest jakby taka podwójna wielokrotność, tak? Jeżeli pomnożę sobie 12 razy 3, to będę miał 36, 12 razy 4 to jest 48, 12 razy 5 to jest bodajże 60, 12 razy 7, 12 razy 6 nie było jeszcze, czyli 72. I tak naprawdę to są kolejne wielokrotności 12, czyli tak naprawdę uzyskuję to poprzez dodanie do poprzedniego wyniku kolejnego 12. 72 plus 12, 84, prawda? Plus kolejne 12 to będzie 96 i tak dalej, i tak dalej. Nie napisałem Wam jeszcze jednej wielokrotności dwunastki, ponieważ wielokrotnością dwunastki jest także 0, no bo 0 razy 12 to jest oczywiście 0. Czyli na tym, słuchajcie, polegają wielokrotności, czyli ja zwielokrotniam, wielo razy dodaję tą samą liczbę do siebie. Weźmy sobie jeszcze może jakiś przykład, weźmy sobie jakąś liczbę. Niech to będzie liczba na przykład 60. A co? 60, słuchajcie, niech będzie 60. I teraz jakie mamy dzielniki, to znaczy jakie są, przez co dzielimy liczbę 60. No liczbę 60 możemy podzielić przez 1, prawda? No i automatycznie mamy oczywiście 60, prawda? No bo 1 razy 60 to jest 60. Możemy wziąć sobie 2, tak? No bo liczba 60 jest liczbą parzystą, co my już wiemy, bo wiemy, że dzieli się przez 2, bo wiemy, że na końcu jest 0, czyli na pewno jest to liczba podzielna przez 2. No i teraz jak 60 podzielę na 2, to będę miał ile? 30, prawda? Czyli piszę sobie tutaj na przykład 30. Dlatego piszę w takiej kolejności po to, żeby mieć uporządkowane od razu uporządkowane podzielniki tej liczby, tak? Czy 3? Czy 60 dzieli się przez 3? No tak, bo 6 plus 0 to jest 6, a 6 dzieli się przez 3. No i teraz jak 60 podzielę przez 3, to będę miał 20, tak? Teraz mam 4. Czy 60 dzieli się przez 4? No, jak dzieli się, 60 podzielimy na 2, to mamy 30, jak podzielimy jeszcze przez 2, to mamy 15. Więc w sumie mamy 4, no i oczywiście 15. No i teraz czy 60 dzieli się przez co? Po czwórce jest no piątka. Czy dzieli się przez 5? Tak, bo na końcu jest 0. Czyli wpisujemy sobie tutaj piąteczkę, 60 na 5 to będzie 12. No i chyba mamy jeszcze 60, możemy podzielić przez co? Przez 6, prawda? 60 na 6 to będzie 10. No i teraz czy coś jeszcze, co <laughs> prawda nie mam już miejsca, ale chyba wydaje mi się, że słuchajcie, starczyło mi tego idealnie, no bo przez 7 się nie dzieli, przez 8 się nie dzieli, przez 9 też nie, no i przez 10 akurat już mamy i to jest nasza szóstka i dziesiątka, czyli to są wypisane wszystkie podzielniki liczby 60. Zobaczcie, oczywiście dzielniki to nie jest to, co teraz zrobiliśmy, to wypisaliśmy sobie, przez jakie liczby dzieli się liczba 60. Natomiast to nie jest rozłożenie liczby 60 na czynniki pierwsze. To zupełnie co innego. To zaraz sobie oczywiście też jeszcze omówimy. Natomiast my wypisaliśmy dzielniki liczby 60, czyli przez co możemy podzielić liczbę 60, żeby uzyskać oczywiście inną liczbę całkowitą, czy tutaj naturalną, tak jakby, tak? No a teraz mamy wielokrotności. No więc oczywiście znowu zacznijmy sobie teraz od zera, tak? Żeby pamiętać o tym, że 0 też jest wielokrotnością 60, bo 60 razy 0 to jest 0, 60 razy 1 to jest 60, 60 razy 2 to 120, albo inaczej 60 plus 60, tak? Bo pamiętajcie, że możemy dodawać po prostu kolejną tą samą liczbę. Jak do 120 dodam 60, to mam 180. Jak dodam kolejne 60, 240. Kolejne 60 to mam 300. Kolejne 60 to jest 360. Kolejne 420 i kolejne 480 i kolejne to będzie 540 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to wystarczy, żebyście zauważyli, jaka jest różnica między wielokrotnością a podzielnikami, czy dzielnikami danej liczby, tak? Czy jeszcze jakąś liczbę chcecie? Chcecie jakąś liczbę? Tak, żeby przećwiczyć. Może Nati znowu wymyśli. Dawaj.
Jaką liczbę?
No dwucyfrową, bo mnie jak będzie za trudna, to ja nie dam rady.
53. A co ty robisz, co to za temat jest?
Dzielniki i wielokrotności? No nie, 53 nie. 53 nie, 53 nie. Bo 53 jest chyba liczbą pierwszą, tak? Przez to gdzieś dzieli 53. Żeś wymyślił tylko 1 53. Nie. Wymyśl złożoną liczbę. Pamiętasz, że to jest liczba złożona na pewno, więc wymyśl liczbę złożoną, nie pierwszą. Jakąś inną.
99.
Dobrze. A niech będzie. Przynajmniej nie jest ten. Niech będzie 99. No, musiał, wiedziałem, że musi wymyślić coś ciekawego. Dobra, 99. Słuchajcie. Oczywiście dzieli się przez 1 i dzieli się wtedy przez 99. Przez co jeszcze się dzieli? No przez 2 się nie dzieli, no bo dziewiątka nie jest liczbą parzystą. Przez 3, no przez 3 się chyba dzieli, bo jak sobie dodamy te cyfry, czyli 9 plus 9 to jest 18. 18 dzieli się przez 3, czyli dzielimy tę liczbę na pewno przez 3. Jak dzielimy 99 przez 3, to będziemy mieli 33, prawda? Przez co jeszcze? No przez 4 nie, przez 5 nie, przez 6 nie, bo nie dzieli się przez 2, przez 7 to na pewno nie, przez 8 też nie, przez 9. 9 plus 9 to jest 18, 18 dzieli się przez 9, więc ta liczba na pewno dzieli się również przez 9. No jak podzielimy sobie 99 przez 9, to mamy, słuchajcie, 1, 11, 11 się chyba mówi poprawnie. No i to są, słuchajcie, wszystkie podzielniki liczby 99. Chyba nic nie ominąłem. Chyba na pewno nie. No więc z kolei wielokrotności, czyli mam 99 oczywiście, ale wcześniej przed 99 mamy 0. Następnie do 99 muszę dodać kolejne 99, prawda? I to będzie 198.
Kolejne 99 i będę miał 297. Kolejne 99 i będę miał 396. Kolejne 99 i będę miał 495. Chyba widzicie, jak to ogólnie rzecz biorąc działa. Kolejne 99 i będę miał 594. Kolejne 99 i będę miał 693. I kolejne i będę miał 794 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to są wielokrotności i dzielniki pewnych liczb. No jak już zacząłem mówić o dzielnikach, słuchajcie, to powiedzmy sobie jeszcze raz, przypomnijmy sobie, czym jest na przykład najmniejsza wspólna wielokrotność i największy wspólny dzielnik. No więc słuchajcie, żebyście przećwiczyli sobie jeszcze raz wielokrotność i dzielnik, bo naprawdę to jest bardzo ważne, ale to jest bardzo prosty temat, naprawdę. No bo po co Wam wielokrotności i dzielniki? No bo chcecie, dzielniki są nam potrzebne po to, żeby wiedzieć, przez co skracać liczby. Po co nam są wielokrotności? No bo na przykład chcecie robić jakiś tam wspólny mianownik jakichś liczb, tak? Więc szukamy najmniejszej wspólnej wielokrotności. Jak chcemy coś skrócić, licznik i mianownik, to szukamy jakichś tam największych wspólnych dzielników, przez co możemy podzielić te liczby, żeby doprowadzić je na prostszej postaci. Więc takie rzeczy są przydatne, ale Wy musicie przede wszystkim wiedzieć, znać te pojęcia i je rozróżniać, ok? No więc tak, napiszcie, wypiszcie sobie dzielniki i 5 pierwszych wielokrotności. O, uwaga, to będzie ciężkie. 5 pierwszych wielokrotności, tak? Czyli 0 razy tą liczbę, 1 razy, 2 razy, 3 i 4 razy, bo to będzie 5 wielokrotności. A, widzicie, złapię, żebyście nie złapali na tym, że 0 się na początku. 5 pierwszych wielokrotności oraz dzielniki liczb. No i teraz uwaga, wymyślam liczby. Dla liczby 36, dla liczby 25, dla liczby 64. Dla tych liczb 5 pierwszych wielokrotności i wszystkie dzielniki. Proszę mi ładnie wypisać i w komentarzu zostawić. Słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o wielokrotności i dzielniki. Jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś problemy z tym tematem, słuchajcie, to mi napiszcie, nie rozumiecie, chcecie jeszcze raz. To nagramy Wam jeszcze raz, tak, abyście po prostu w końcu zrozumieli ten temat i różnicę między tymi dwoma słowami, stwierdzeniami, bo jest jednak, jak widzicie, znacząca. Pa, matsmerficzki.